Słuchajcie, <clears throat> jeszcze taka sprawa dzisiaj. Mianowicie dowiedziałem się dosyć późno, że dzisiaj na YouTubie zostały usunięte kanały dwa Sebastiana Pitonia, bez wytłumaczenia, bez ostrzeżeń, i Tomka Samera, też kilka kanałów naraz. Mój kanał jest w tej chwili, ma poblokowane filmiki, pochowane, więc może dlatego nie został usunięty. Wcześniej dostałem dwa ostrzeżenia jednego dnia i musiałem wszystko schować, bo następne też by mi zablokowało. No i pytanie, dlaczego to dzisiaj się stało? No jakbyście zobaczyli na Xie, koniecznie Wam zalecam, bo wiem, że i Sebastian, i ja tam w tej chwili głównie nadaję, w sensie już nie liczę na YouTube'a i Facebooka, tylko wrzucam po prostu filmiki na Xa. Więc jak jesteście już oglądać na Xie, to super, będzie tutaj na pewno więcej i też może więcej osób tu przyjdzie. Dlatego zapisujcie się, komentujcie, pomagajcie udostępniać, żeby ta platforma mogła zastąpić poprzednie. No ale też X nie jest taki pewny, bo toczy się w tej chwili batalia Xa z Unią Europejską. Elon Musk mówi, że nawet być może będzie on usunięty w Unii Europejskiej. Więc słuchajcie, coś jest na rzeczy no, dosyć mocno. Tak jak przed wojną na Ukrainie zostały poblokowane przez ABW strony właśnie typu Najwyższy Czas, Wolne Media, różne strony, nawet niezwiązane z Rosją, z rosyjską propagandą, po prostu, nie wiem, Myśl Polska chociażby. Wszystko zostało momentalnie usunięte. Ja pamiętam bardzo dobrze ten moment, bo też czułem, że się robi po prostu właśnie taki nastrój. No i no, chodzi tutaj na pewno oczywiście o dzieci pocięte ze strefy Gazy, o to ludobójstwo, które się odbywa. Kolejny szpital w tej chwili jest zagrożony, tam gdzie już jest chyba 10 tysięcy osób się ukrywa w szpitalu. Izrael mówi, że go zbombarduje teraz. Zbombardowali cerkiew prawosławną, też są tam ofiary. No i można powiedzieć po prostu no, okrucieństwo i ludobójstwo pełną parą. No i moglibyście się zastanowić, dlaczego na przykład, nie wiem, Stany Zjednoczone wysyłają tam 40 miliardów dolarów, no przecież to dużo pieniędzy. Dlaczego Unia Europejska jednogłośnie popiera ataki Izraela na Gazę, bo tak to trzeba nazwać. Dlaczego episkopat wydał wyrazy solidarności z Izraelem, a nie z Palestyną. O Palestyńczykach nic się nie zająknął. No i tutaj myślę, że odpowiedź jest jedna. Otóż Lord Rothschild krąży po sieci filmik, który pokazuje wprost, że deklaracja Balfoura, czyli jakby akt fundujący Izrael poprzez poparcie Wielkiej Brytanii, został kupiony przez tą rodzinę i to Rothschildowie są właściwymi założycielami i właścicielami Izraela, a Rothschildowie są satanistami zwyczajnie w świecie. Możecie o tym znaleźć, o tej Abramowicz poczytać, jak robią sobie imprezki z krojeniem dzieci z ciasta, jak nawiązują do rytualnych mordów w swoich obrazach, malowidłach, Jak na Ukrainie mają jakie wpływy, tam ta sama artystka Abramowicz została przez Zełenskiego mianowana jakimś ministrem od edukacji czy od kultury. Oni się nie kryją z tym, że są po prostu satanistami. Izrael współczesny jest satanistycznym państwem. No i pytanie, dlaczego Stany Zjednoczone go finansują? Otóż w Stanach Zjednoczonych, które są a właśnie też kierowane przez syjonistów po prostu. To jest jeden wspólny interes, tak samo jak Unia Europejska i tak samo jak władze Polski. Otóż kłanianie się pod ścianą płaczu jest po prostu wyrazem poparcia idei lucyferiańskich, satanistycznych. Nazwa Izrael wykorzystana w Biblii to nie ma nic wspólnego z osobami, które mieszkają teraz w Izraelu. Jest to banda różnych cwaniaków, którzy po prostu zostali tam przytargani przez chociażby polskie terytorium, tak zwaną operację Most, żeby tam zrobić marzenie, plan właśnie Lorda Rothschilda i ideologów syjonizmu, którzy po prostu wymyślili sobie, że będą mieli bazę do rządzenia nad światem właśnie na świecie. No i ponieważ już mają praktycznie w rękach organizmy typu właśnie WHO, kontrolują państwa narodowe, tworzą sobie tego typu kołchozy komunistyczne jak Unia Europejska, zdemoralizowali, rozbili całe amerykańskie państwo, wprowadzają to sobie CBDC i oni ciągle właśnie pociągają za sznurki, wywołują wojny, skłócają Palestynę z Izraelem, tworzą Hamas i ostatecznie dążą po prostu do jakiegoś satanistycznego na świecie ładu. Czego tutaj jeszcze nie rozumiecie? No, polski Sejm, to co widzicie teraz w Europie, że są marsze rozbijane, są po prostu bici ludzie, wsadzani do więzień, nikt nie mówi o prawie do protestowania. Dlaczego? Bo syjoniści tutaj kierują wszystkim. Dlatego będzie ciężko pewnie się komunikować. Może jeszcze na tym X będziemy, ale też lepiej też wymienić się mailami i zastanowić się, co zrobić w sytuacji, kiedy pewnego dnia wstaniemy i już nie będziemy mieli komentarzy, lajków, tylko każdy będzie osobno.